Cześć, nazywam się Tomasz Wojciechowski i pracuję w zespole Eveo. Ostatnio stworzyliśmy aplikację URVEBoard Studio, która służy do kompilowania Linuxów i różnych innych rzeczy związanych z naszymi URVEBoardami. Na tym krótkim filmie pokażę, jak przygotować sobie Qt dla A55 i A55s. A wygląda to w ten sposób, że uruchamiamy tą aplikację URVEBoard Studio. Ona zainstaluje domyślnie i będzie wymagała restartu, jeżeli nic jeszcze w Windowsie nie jest zainstalowane w kierunku WSL-a. Ale jeżeli ją mamy już uruchomioną, to wystarczy wybrać właśnie Qt dla A55, nacisnąć Build i ona stworzy sobie wirtualną maszynę, na której doinstaluje wymagane paczki i rozpocznie pobieranie z internetu, akurat w tym przypadku Qt, ale można tutaj, ja pokażę później, w bardzo prosty sposób sobie skompilować Qta z WebEngine'em i użyć go we własnym projekcie. Na tym filmie pokażę zresztą to, co tutaj każdy użytkownik może sobie zrobić, a mianowicie skompilować aplikację z WebEngine'em od razu po tej instalacji. Chwilę później mamy pytanie o adres IP płytki. On nam się połączy z płytką, wrzuci na płytkę to Qt, w tym przypadku pobrane, ale można tutaj budować tym przyciskiem. Ja zaraz jeszcze pokażę. I on nam uruchomił Qt Creatora. I możemy sobie skompilować projekt i go uruchomić. Tam jakieś błędy związane z certyfikatem na serwerze, ale tutaj nam się uruchamia już strona, szablon i film z YouTube'a. Natomiast jak wyłączymy sobie Qt Creatora, to możemy, o, może lepiej tak zrobię. To możemy sobie nacisnąć, jeśli bardzo tego potrzebujemy, skompiluj Qt i on wtedy nam skompiluje, bo cała maszyna już jest przygotowana do takiej kompilacji. On bardzo szybko tutaj, znaczy bardzo szybko skonfiguruje kompilację, natomiast kompilacja cała będzie trwała dosyć długo, bo jest z Qt Web Engine'em.